A co tutaj jest za kobra? Wow, jaka straszna kobra. Proszę, jak patrzy na nas spod oka ta kobra. Co to jest? O, jak ładnie wyciągnął języczek. A to jest tylko garter snake. Nie można się go w ogóle bać. Dlatego, że one są pożyteczne, zjadają myszy, komary, różne robaki. I one mają taki design. Garter, czyli podwiązka. Niektórzy ludzie mówią by mistake, oh, garden snake, także garden, że niby w ogrodzie. Ale nie, to jest garter. Focus. No i taki właśnie jest, proszę. Jak ładnie robi teraz nam. Proszę bardzo. Mm. Jaki długi język mam. Strasznie długi, wow. Zobacz, zobacz. Idziesz? Iść? Idziesz gdzieś? Zobacz. Pójdziemy? Pójdziemy? Proszę, nie można się bać ich. <laughs> O, jak idzie ładnie. No idzie tam pod kosiarkę właśnie się schować, gdzie Zi mówił, że go wystraszył. Taka glistka to jest. Ja, glisteczka. Co to się dzieje? Kto to cię dotyka? Wow. No dobra, już nie będę ciebie pissed off. Good boy. Czy girl, I don't know. No i tak to jest tutaj czasami. Wow, jaka kobra. Kobra się chowa. Okay, see you next week. Bye.